Dobry wieczór. Zapraszam na medytację odcinającą głos, który nie jest Twój. Często w naszej głowie słyszymy głosy, które wcale do nas nie należą. To mogą być opinie innych ludzi, wewnętrzne krytyki zasłyszane w dzieciństwie, oczekiwania społeczne lub wątpliwości, które ktoś w nas zasiał. Ten cudzysłów w głowie może nas ograniczać, blokować nasze decyzje i poczucie spokoju. Ta medytacja pomoże Ci odciąć te głosy, uwolnić przestrzeń w umyśle i wzmocnić Twój własny, autentyczny głos. Nie wymaga analizy ani walki, tylko świadomości, oddechu i pozwolenia na uwolnienie. Zaczynamy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i poczuj kontakt ciała z podłożem. Oddychaj naturalnie i spokojnie, pozwalając myślom powoli zwolnić. Skieruj uwagę do swojej głowy i wsłuchaj się w myśli. Zauważ wszystkie głosy, które się tam pojawiają. Nie oceniaj ich, nie walcz z nimi. Zauważ tylko te, które nie są twoje. Te, które ograniczają, krytykują lub nie pozwalają działać. Wyobraź sobie, że każdy nie twój głos jest jak nić lub kabel, który łączy cię z tym, co nie należy do ciebie. Z każdym spokojnym wydechem delikatnie przeciągasz nożyczkami światła te nici i odłączasz je od siebie.
Pozwól, by każdy głos, który nie jest Twój, oddalił się i zniknął w świetle, rozpuszczając się lub odlatując. Gdy przestrzeń w Twojej głowie się oczyszcza, wyobraź sobie swoje własne światło, swój autentyczny głos i intencje. Niech wypełni całą Twoją przestrzeń umysłu. Oddychaj nim, czując jego siłę, spokój i klarowność. Powoli skieruj uwagę z powrotem do ciała i oddechu. Poczuj ciężar stóp, dłoni, rozluźnienie mięśni i rytm serca. Twoja głowa jest teraz wolna od zewnętrznych wpływów, a Twój autentyczny głos może swobodnie działać. Poczuj wdzięczność za tę przestrzeń, którą sobie stworzyłaś. Ta medytacja pozwala nie tylko uwolnić się od cudzych opinii, ale też wzmocnić poczucie własnej wartości i spójności wewnętrznej. Z każdym dniem Twój prawdziwy głos staje się wyraźniejszy, a decyzje łatwiejsze i zgodne z tym, kim naprawdę jesteś. Medytacja ta na pewno oczyszcza głowę z cudzych opinii, krytyki i ograniczających głosów. Wzmocni poczucie własnej autonomii i wewnętrznej pewności. Pozwoli rozpoznać i usłyszeć autentyczny własny głos. Daje spokój, klarowność i wewnętrzną lekkość. I tego Państwu szczerze, z całego serca życzę. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Liczę na serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej. A dzisiaj się z Państwem żegnam, życząc uroczego, spokojnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger.